T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Słowo ma pan premier Donald Tusk.
Panie prezydencie, drogi przyjacielu, przyjaciele, Ukrainki i Ukraińcy, to nie mogła być inna stolica, to musiał być Kijów. Pierwsza stolica, którą odwiedzam po wyborach w Polsce. Pamiętam jak dziś nasze pierwsze spotkanie w Ukrainie. Byłeś wtedy początkującym prezydentem. Głęboko wierzyłeś w swoją misję przyniesienia Europie, Ukrainie pokoju. Rozmawialiśmy wtedy długo w czasie naszej podróży do Charkowa i na linię frontu już wtedy istniejącego. I mówiłeś z wielkim przekonaniem, że pokój jest możliwy i potrzebny. Nie ma bardziej wiarygodnego dzisiaj polityka na świecie działającego na rzecz pokoju niż prezydent Zełenski. Wiarygodnego dlatego, bo stanął na czele narodu z tą wiarą w możliwy pokój, ale stanął do walki wtedy, kiedy ten pokój nie tylko w Ukrainie, ale na całym świecie został przekreślony przez agresora rosyjskiego. Cała Ukraina i ty, panie prezydencie, walczycie tak naprawdę o bezpieczeństwo całego wolnego świata. Powtarzam to wszędzie, gdzie jestem na świecie i to nie jest slogan. I dobrze byłoby, żeby wszyscy liderzy polityczni, wszystkie narody na świecie zrozumiały, że to nie są tylko puste słowa, że tu w Ukrainie rozstrzygają się losy wolnego świata. To jest obrona Ukrainy, jej niepodległości, jej integralności terytorialnej przed rosyjskim agresorem. Tak, to jest najważniejsze tutaj dla narodu ukraińskiego, co, co oczywiste. Ale to jest także ten najgorętszy front, to jest ta Ten najbardziej tragiczny fragment konfrontacji dobra ze złem. Ja się nie wstydzę używać tych wielkich słów. To właśnie tutaj w Ukrainie przebiega dzisiaj światowy front między dobrem a złem. Wtedy, kiedy mówimy o napaści Rosji na Ukrainę, nie możemy nie widzieć tego, że mówimy o sytuacji czarno-białej. Tu nie ma miejsca na żadne symetryzowanie. Tu nikt nie ma prawa, kto ma oczy, kto ma uszy, kto ma serce, kto ma jakąś przyzwoitość. Nikt na świecie nie ma prawa udawać, że nie widzi, że tu w Ukrainie dobro walczy ze złem. Nie tylko napadnięty kraj z agresorem, ale także dobro ze złem. I to w sensie takim moralnym, co oczywiste, ale też politycznym. To dzisiaj Ukraina dźwiga na swoich barkach kwestię bezpieczeństwa całego kontynentu europejskiego. To dzisiaj Ukraina płaci wielką cenę krwi za wartości, które są fundamentem wolnego świata. Chcę, żeby to też usłyszeli we wszystkich stolicach europejskich, i w Stanach Zjednoczonych, i w Kanadzie, wszędzie w wolnym świecie, że tak naprawdę jeśli komuś zależy na wolności, na prawach człowieka, na rządach prawa, na demokracji, musi dzisiaj wspierać Ukrainę wszystkimi dostępnymi środkami w jej walce z Rosją, bo ona właśnie, ta walka jest walką w obronie tych podstawowych wartości. Cały świat powinien tych słów słuchać właściwie każdego dnia, po to, żeby te słowa zamieniały się w czyny. Rozmawialiśmy dzisiaj oczywiście o relacjach polsko-ukraińskich. Pan prezydent Zełenski dobrze wie, że no w Polsce są różne emocje, są konflikty polityczne, to jest demokracja. Były niedawno wybory, bardzo takie też emocjonalne, ale w jednej sprawie nikt w Polsce nie ma wątpliwości. Trzeba wesprzeć wszystkimi dostępnymi środkami Ukrainę w jej walce z Rosją, bo stawką w tej walce jest także bezpieczeństwo narodu polskiego i państwa polskiego. Kiedy mówimy, że, i dzisiaj to zadeklarowałem panu prezydentowi, że Polska będzie nadal robiła wszystko, co w naszej mocy, aby zwiększyć szanse Ukrainy na zwycięstwo w tej wojnie, to robimy to z pobudek moralnych, ale też mając na uwadze własny interes, ten najbardziej fundamentalny, bezpieczeństwo państwa polskiego i narodu polskiego. I mając na uwadze także Tę potrzebę ochrony właśnie tych podstawowych wartości. Nie jesteście sami, także w tym sensie, że ta walka toczy się w każdym państwie Europy. Walka o te wartości. Chciałbym zwrócić się stąd, z Kijowa, do tych przywódców europejskich, państw europejskich, którzy tak jakby nie do końca zrozumieli, o co toczy się ta stawka. O co tak naprawdę walczy dzisiaj Ukraina. Ktoś kiedyś powiedział, że to najciemniejsze miejsce w piekle jest zarezerwowane dla tych, którzy udają neutralnych w czasach moralnego konfliktu. Dzisiaj każdy w wolnym świecie, kto udaje neutralnego, kto udaje, że ma równy dystans albo prezentuje równy dystans do Ukrainy i do Rosji, zasługuje na to najciemniejsze miejsce w politycznym piekle. Będę na forum Unii Europejskiej robił wszystko, aby nie tylko Polska oczywiście, tego nie muszę deklarować, ale także cała Unia Europejska bardzo serio potraktowały zarówno wasze ambicje europejskie. Porozumieliśmy się z panem prezydentem w sprawie roli Polski, która będzie starała się pomóc we wszystkich aspektach procesu akcesyjnego, tak aby pełne członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej stało się możliwie szybko faktem. Będziemy także współpracować we wszystkich innych formatach, dlatego poinformowałem pana prezydenta, że Polska przyłączyła się dzisiaj do deklaracji grupy G siedem, deklaracji sformułowanej w Wilnie w czasie szczytu NATO. Ta deklaracja ma mobilizować kraje demokratyczne, kraje wolnego świata na rzecz wsparcia Ukrainy i maksymalizacji bezpieczeństwa Ukrainy. W mojej delegacji jest także pan Paweł Kowal, którego rząd ustanowi pełnomocnikiem do spraw odbudowy Ukrainy. Będziemy chcieli bardzo aktywnie uczestniczyć nie tylko w pomocy Ukrainie w wojnie z Rosją, ale także w procesie odbudowy. Chciałem podziękować panu prezydentowi za jasną deklarację, że Polska, w tym także polskie przedsiębiorstwa, polski biznes jest najserdeczniej witany w Ukrainie w naszych wspólnych przedsięwzięciach. Jak już pan prezydent Zełenski podkreślił, rozmawialiśmy także i będziemy szybko finalizować te rozmowy o wspólnych inwestycjach w produkcję broni i amunicji. Od wielu tygodni Polska powtarza te słowa. Każdy kraj w Europie, Europa jako całość i Zachód musi sprostać wyzwaniu, jakie stawia nam Rosja.
Najbliższe miesiące i lata to będzie wyzwanie także militarne, logistyczne dla całego wolnego świata. Nie może być tak, bo wtedy przegramy wszyscy, że Rosja będzie demonstrowała wyraźną przewagę, jeśli chodzi o uzbrojenie i amunicję. Dlatego z wielkim zadowoleniem przyjąłem też deklarację pana prezydenta, że będziemy budować wspólne przedsięwzięcia. Będziemy inwestować w firmy w Polsce i w Ukrainie, które będą produkowały, działały na rzecz zwiększenia naszych możliwości obronnych i Ukrainy, i Polski, i całej Europy. I będzie to także bardzo opłacalne biznesowo przedsięwzięcie dla obu stron. Doszliśmy także do porozumienia w sprawie finansowania dalszej, no już nie pomocy, bo to do tej pory możliwa była pomoc bez pieniędzy, ale wiadomo, że niektóre możliwości się wyczerpują. Polska będzie gotowa produkować i wspierać, jeśli chodzi o, o sprzęt, ekwipunek, dalej Ukrainę. Będziemy szukali wspólnie finansowania i także nie będziemy unikać tutaj zasad komercyjnych, jeśli chodzi o polskie dostawy na rzecz Ukrainy. Będziemy wspólnie dzięki temu dbali o nasze bezpieczeństwo, ale także o nasze wspólne interesy. Uzyskaliśmy także wzajemne zrozumienie co do sytuacji na granicy. Jest dla mnie rzeczą bardzo ważną, że pan prezydent i ministrowie zdecydowali się dzisiaj potwierdzić jak najlepszą wolę, żebyśmy wspólnie rozwiązywali problemy dotyczące zarówno z, no, ta sprawa zboża w cudzysłowie, ponieważ to jest uproszczenie, i także blokady na naszej granicy transportowców, że te dwie sprawy znajdą na pewno dobre rozwiązania i to w naszych rozmowach dwustronnych. Będziemy szukali przede wszystkim praktycznych rozwiązań w rozmowach między nami. I być może nie będą do tego potrzebne instytucje międzynarodowe, między przyjaciółmi łatwiej czasami znaleźć rozwiązanie takich problemów. Rozmawialiśmy także o kwestiach historycznych. Dla nas jest rzeczą bardzo ważną, żeby historia, ta dramatyczna, tragiczna, nie przesłaniała wspólnego interesu, bo dzisiaj Polska i Ukraina ma wspólny interes. Musimy to jeszcze raz jednoznacznie podkreślić. Nie ma bezpiecznej Polski, nie ma bezpiecznej Europy bez niepodległej Ukrainy. I dlatego trzeba zrobić wszystko, żeby Ukraina utrzymała integralność i niepodległość. A o sprawach historycznych będziemy rozmawiali z wzajemną delikatnością, między innymi o kwestii ekshumacji, ale i pan prezydent zgłosił gotowość do podjęcia ponownie rozmów ze świadomością, że nie jest to łatwy proces, tak aby obie strony miały poczucie pełnego szacunku, pełnego respektu dla naszych wrażliwości i dla naszych pamięci historycznych. Myślę, że przy dobrej woli, a tej nam nie zabraknie, na pewno osiągniemy także tutaj postępy. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Ja mógłbym o Ukrainie, o, o naszej przyjaźni, o naszej współpracy mówić godzinami, ale chcę powiedzieć, że i, i zwracam się do was wszystkich, do całego narodu ukraińskiego. Tak jak wtedy, kiedy szukaliście schronienia w pierwszych dniach i tygodniach wojny i znaleźliście drugi dom, tak wielu z was w Polsce, pamiętajcie, że tych, tych doświadczeń żadna ręka nie przekreśli. Nic tak nie buduje wzajemnej, wzajemnego szacunku, przyjaźni, jak bezinteresowna pomoc w chwilach próby. Chcę was zapewnić, że na pewno nie zostaniecie sami w żadnej z tych nawet najbardziej dramatycznych chwil.
Захід завершено. Дякуємо всіх присутніх.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.